Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu y, zaległej drugiej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Dziś Korona Kielce zmierzyła się na Suzuki Arenie z Rakowem Częstochowa. Mm, Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości dwa do zera. Jest ze mną trener Dawid Szwarga. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Uważam, że zagraliśmy bardzo pewny mecz zarówno w ataku, jak i w obronie i to jest budujące, że zespół był w stanie realizować zadania przez całe dziewięćdziesiąt minut. Były momenty w poprzednich meczach, że razem z zespołem rozmawiając wskazywaliśmy elementy braku konsekwencji, natomiast w tym spotkaniu nasza konsekwencja była na bardzo wysokim poziomie w realizacji zadań. Uważam, że bardzo dobry początek meczu, bardzo dobre wejście w mecz, pierwsze dwadzieścia minut, duża kontrola nad sytuacją na boisku, przebywanie na połowie rywala, dobra organizacja wysokiego pressingu i, i piękne bramki, bo, bo obie bramki piękne. I w drugiej połowie chcieliśmy grać tak samo, chcieliśmy dalej utrzymać obronę wysoką na dużej intensywności, dalej przebywać jak najczęściej na połowie rywala. Natomiast widzieliśmy też, że Korona w takich sytuacjach często przechodzi na strukturę cztery cztery dwa, gra bardziej bezpośrednio. No i w związku z tym pojawiają się sytuacje piłki niczyjej, piłki w powietrzu, gdzie trzeba tą sytuacją dobrze zarządzać, odbudowywać drugą strefę, asekurować się wzajemnie, być gotowym na sytuacje również chaotyczne i tak było. Stoperzy byli dzisiaj na bardzo dobrym poziomie, wygrywali większość pojedynków. Natomiast jedynym minusem tego spotkania jest oczywiście brak strzelenia trzeciej bramki, bo strzelenie trzeciej bramki zamknęłoby to spotkanie znacznie wcześniej. Chciałbym też tylko indywidualnie wyróżnić jednego zawodnika, Jeana Carlosa, który musiał dzisiaj przygotowywać się z zespołem mm, od samej początku rozgrzewki. Mm, jeden z zawodników mógł nie wystąpić dzisiaj, e, ważyły się jego losy. I to jest zawsze trudne dla zawodnika, który mm, wychodzi na rozgrzewkę, nie do końca wie, czy zagra. Potem jest dalej w rozgrzewce w trakcie, w trakcie pierwszej połowy, wchodzi w drugiej połowie finalnie, mimo że się rozgrzewa z zespołem, który wychodzi na mecz. A, a Carlos utrzymał koncentrację, dobre nastawienie i dał bardzo dobrą zmianę w momencie, kiedy Erik doznał urazu. Gratulacje dla zespołu, teraz przed nami mm, przygotowania już do kolejnego spotkania, analiza tego i, e, i utrzymanie mm, konsekwentnie naszych zachowań na boisku w meczu z L K S-em. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Na początek gratuluję zwycięstwa w tym spotkaniu i mam takie pierwsze pytanie. Jak wejście w mecz i ta pierwsza połowa ustawiła Rakowa mentalnie, bo naprawdę dobry początek i później widać było, że ci zawodnicy chyba też byli bardziej pewni siebie i czy to miało, jaki to miało wpływ na pańską drużynę?
Chciałbym, żeby miało żaden wpływ, bo to, czy pierwsza akcja będzie udana, czy nieudana, nie może mieć wpływu na pewność siebie zawodników. Pewność siebie zawodnicy budują znacznie, znacznie e, wcześniej, przygotowując się do meczu, mając, będąc przygotowany pod kątem taktycznym, technicznym, wiedząc, co się wydarzy na boisku. Jedna akcja czy początek meczu nie może tego zmienić. Oczywiście to na pewno pomaga zawsze, dodaje takiej energii i takie momentum mieliśmy przez pierwsze piętnaście minut, ale uważam, że również w dalszej części spotkania potrafiliśmy utrzymać dobrą jakość indywidualnych zachowań, jak i zespołowych.
To już przechodząc do drugiej połowy, jak czerwona kartka Arsenicia zmieniła wasze, wasze spotkanie, o ile zmieniła, bo Raków nadal grał bardzo podobnie jak przed tą czerwoną kartką, ale jak sobie można z tym poradzić też, jak sobie radził Raków?
Tak, no uważam, że mm, już nie, nieraz będąc w Rakowie, jeszcze jako asystent kończyliśmy mecz w dziesiątkę i wiemy, jak w tych sytuacjach powinniśmy się zachować, wiemy, w jakim ustawieniu powinniśmy grać, wiemy, że nadal, nawet grając w dziesiątkę, chcemy w niektórych momentach, już nie tak często, ale w niektórych momentach grać w obronie wysokiej. Co najważniejsze, byliśmy po prostu skuteczni w pojedynkach, bo Korona grała bardzo bezpośrednio, grała dużą ilością dośrodkowań, a nasi stoperzy po prostu wygrywali dużą ilość tych pojedynków. Więc no, ta czerwona kartka na pewno sprawiła, że mieliśmy mniej piłki, mieliśmy, musieliśmy kontrolować mecz bardziej bez piłki, co zrobiliśmy na dobrym poziomie.
I moje ostatnie pytanie. Chciałbym pana trenera spytać o ocenę gry Erika Otieno, no bo to, jak on się prezentował dzisiaj na lewym wahadle, jakie rajdy dawał i pomagał na lewej stronie, pomagał na lewej stronie właśnie Bartoszowi Nowakowi, było wręcz imponujące. Nie widziałem od jakiegoś czasu takiego wahadłowego w lidze polskiej. I jak poważna jest ta jego kontuzja, bo było widać, że schodził z grymasem bólu i tak jak trener już wcześniej wspomniał, musiał wchodzić Jean Carlos nagle na boisko.
Ciężko mi wskazać, kto był lepszym zawodnikiem, czy Carlos, czy Erik. Naprawdę duża, mm, duże szczęście dla trenera ma, ma, mieć takich dwóch zawodników na jedną pozycję. Faktycznie Erik dysponuje bardzo dobrą motoryką, bardzo dobrą intensywnością, ale przed nim jeszcze dużo pracy, bo były momenty w tym meczu, że taktycznie mógł się zachować lepiej. Czy to był ustawiony za wysoko w niektórych momentach, mm, zwłaszcza w ataku.
Na pewno jego wrażenie, na pewno wrażenie robi jego dynamika i z tego będziemy chcieli korzystać w kolejnych meczach.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Proszę bardzo, Mateusz, tutaj w pierwszym rzędzie pan.
Dzień dobry, panie trenerze. Przede wszystkim gratuluję na początek wygranego meczu. Chciałem zapytać, czy pierwszy gol strzelony z ładnego dystansu jest jakąś zapowiedzią zmiany taktyki, zmiany sposobu gry Rakowa Częstochowa, czy Raków otworzy się na tego typu strzały z daleka?
Jest kilku zawodników, którzy mają na to pozwolenie i Ante jest jednym z nich.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeż- A, tutaj jeszcze jest jedno.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję zwycięstwa. Żywocki Piotr Weszło kropka com. Ja chciałem zapytać o takie wątki kadrowe, liczbę Polaków w składzie i też liczbę młodzieżowców, bo wydawało się, że w drugiej połowie kontrolowaliście mecz. Wszystko mieliście w teorii pod kontrolą, ale nie skorzystał pan z żadnego młodzieżowca, trójka siedziała na ławce.
Dawid Dracha był już gotowy do zmiany i byłby zawodnikiem, który, który by wszedł na boisko, natomiast uraz, przepraszam, czerwona kartka Arsenicia doprowadziła do tego, że musieliśmy to skorygować i wpuścić Adnana Kowacewicza, centralnego, centralnego stopera, więc to, czy ktoś jest młodzieżowcem, to nie jest pierwszy argument do wejścia.